Postanowiłem kupić dla Was jedną z tych lampek dekoracyjnych, które są aktualnie w Biedronce, moi drodzy. Wyglądy są różnego rodzaju. O, mamy taki księżyc, mamy taki kwadracik zwykły, tutaj mamy taką piramidkę. I tu mamy kolejny kwadracik, który chyba najbardziej mi się podoba z nich wszystkich. I właśnie chyba jego wybiorę. One są po 40 zł bez jednego grosza. No i dajcie znać, które Wam się najbardziej podoba. I ja biorę tą i zaraz na następnym ujęciu zobaczymy, jak się prezentuje już otwarta. Jednak po chwilę namysłu chyba jednak biorę tą piramidkę, bo mi się bardziej podoba. Zmieniam zdanie. Dajcie znać, którą wy wolicie, ale ja chyba biorę jednak tą. Normalnie. Do kasy i heja. Jedyne, co mi się nie podoba, to to, że podstawka niby miała być ciemna, a tak naprawdę jest tutaj biała. No ale co? Zaraz będziemy testować. Zobaczymy, jak ładnie świeci. W zestawie jak mamy kabelek oraz mamy taki pilocik RGB, na którym możemy sobie wszystko fajnie przestawiać. No, podstawka jest biała. Stety, niestety, no ale co na to poradzimy. Jeżeli chodzi o wygląd i świecenie, to powiem Wam, że mimo tego, że jest mega jasno w biurze, to świeci ona bardzo, a to bardzo ładnie. Dodatkowo chciałbym ją pochwalić właśnie pod tym kątem, że jest bardzo dobrze zrobiona i jak zdejmiemy tą folię ochronną, no to wygląda to niesamowicie. Jak za 4 dyszki, moim zdaniem naprawdę warto. I dajcie znać, co wy o tym sądzicie. Ja jestem w mega szoku, że takie fajne rzeczy możemy znowu znaleźć w Biedronce i pewnie to nie jest mój ostatni raz, kiedy biorę się za testy jakichś takich lampek. No, wygląda to naprawdę kozacko. Dajcie znaka, czy Wam się podoba i widzimy się w następnym odcinku. Nie zapomnijcie oczywiście o obserwacji tego Instagrama, TikToka, czy gdziekolwiek to oglądacie, żeby być cały czas na bieżąco. A teraz pooglądajcie sobie chwilę, jak ona bardzo ładnie się prezentuje na biurku. Miłego dnia.